Zagrajmy w Gwinta. I bać się ciebie czy nie? No będę się bać.
Chciałbym zagrać z tobą w karty, konkretnie w gwinta.
Póki nie sprawdzę, jakie masz karty, nie będę więcej dawać stawce. Trochę sobie nastakowałem pieniędzy, że tak powiem. Poszedłem grać z tymi słabszymi, których nagrywałem na odcinku ostatnim z Gwinta. I sobie tam trochę pozarabiałem na nich, nie powiem, tak niemiło, ale no. Ale hajs wleciał, więc jest git. Dobra. Mój ruch. To pójdźmy ósemką, wskrzesimy sobie tą ósemkę pewnie. On ma też Królestwa Północy, także raczej tu nie wiadomo, jakich kart to nam nie sprzeda. Okej, mam tylko jedną drugą linię, no to będę mógł rzucić mgłę na luzie, jak więcej wystawi. O, spodziewałem się szpiega, kurno. Dobra, dowalmy balistę i walniemy tutaj gościa tego. Pyk. I liczę, że on będzie chciał dać pas teraz. Nie będzie chciał dać. Musi wystawić dwie piątki, co prawda. Ale się boję. Mhm. Boję się chyba za bardzo. Jeszcze coś dostawię raczej. Cyk. Teraz dam pas. Bo ja nie wiem, jak mocny chłop jest. Właśnie, piątkę to on miał. Teraz mu brakuje dwóch. Dobra, pas. Teraz pasujmy. Mogłem mgłę rzucić, ale zwarzywiłem. Ja pierdzielę. Jakbym mgłę rzucił, to tutaj chłop by nie miał kart za bardzo. <laughs> Co jest? <laughs> Nie mów, że kart nie masz, ziomek. Czy ty masz trzy pogody właśnie? Czy ty masz trzy pogody? Pyk. Nie no, ma. Co to miało być? Czemu takie coś zrobił? Dobra. Szpiega. Mu dostaw. Okej. Gęsta mgła. No słaba ma karty. Wygram z nim na luzie. Troszeczkę mnie zdziwił zagraniem. Spasuj. Dobra, co mi dasz? Bo idziemy teraz do barona.
Harpia. To jest do tych, do potworów. Talia do gry. Harpia. No słaba ta harpia, kurczę. Okej, nic więcej, tylko kartę dostaliśmy.
Wiesz, co to wpierdol korekcyjny?
Wpierdol korekcyjny? Wydaje mi się, że wiem, domyślam się chyba, ale kiedyś możemy pogadać o tym, na pewno. A tymczasem mam nadzieję, że żadna fabuła nas nie uderzy i zrobimy sobie tutaj jeszcze parę karcianek.
Zachowuj się. Chcesz obejrzeć nasz...
Nie, chcę z tobą pograć w Gwinta. Dawaj.
Mam ochotę na partyjkę gwinta.
Dobra, cyk. Scoia'tael. Szkoda, że mam tak mało kart. Róg w ogóle tutaj mogę wam dać. I jeszcze mgłę, bo mgły nie macie. I manekin. O, cyk. Królestwa, tobie wam też dam manekina w sumie, bo się przyda. Taka zagrywka taktyczna. Okej, rozpocznij. Okej, mam trzecią linię, to to. I to jeszcze raz. Średnio. Średnio. <laughs> Na razie zagram tak. Mam trzech na drugą linię, więc... Czterech mam na drugą linię w ogóle, no to kurczę... O. No patrzcie, patrzcie, no. I zyskałem szpiega za darmo jeszcze. Dobra, pyk. <laughs> Okej. To ja użyję tej karty w sumie, bo... A nie mogę jej użyć już, bo użyłem, okej. Znaczy, bo ten, już wyciągnąłem z talii mgłę, no trudno. To lód zagrajmy. Daj pasa, proszę. Nie chcę spasować, chłop, no co za cham. A szkoda. No dobra, to już walnijmy mocniej. Zostały nam tylko na trzecią linię możemy grać. Zobaczymy, kto ma mocniejszą. Ja mam na pewno mocniejszą, ja mam więcej w tych machin. Okej.
<laughs> No to powiedzmy, że wygrałeś, no nie będę bardziej cisnąć w to. Już tyle kart pogody poszło na start, że starczy tego. Dobra, i będzie miał teraz 7 kart. Miał jeszcze trebusza. Dobra, my też mamy. Cyk. Pyk. Okej, fajnie, że takiego pasa dałeś. Nie musiałem cię bardzo przebijać jakoś. Ale w sumie straciłem tego knypa. Też trochę szkoda. No i teraz mogę zagrać pod łuczników, ale on mnie zniszczy, jeśli będzie zagra tą mgłę. Słabo. Ma tą mgłę, kurczę. A ten kupiec dobry jest, bo on nie dość, że ma dużo kasy przy sobie zawsze, jak mu coś sprzedaje, to nigdy jak mu wszystko sprzedam, tak zawsze on jest na plus. Znaczy, nie jest na plus, ale zawsze ma jeszcze dużo kasy, nie? I jeszcze takie fajne rzeczy mi zawsze sprzedaje, więc on jest naprawdę spoko gościem. I boję się, że na niego przegram, że chłop jest zbyt inteligentnym botem. Dobra. Na razie róbmy to delikatnie. Bo jak wystarczy, że on rzuci mgłę i ja przegrałem właśnie. I przegrałem tą grę. No nie, przegrałem. Kurna. Rozgromił mnie, no. A jednak przegraliśmy.
Chcesz obejrzeć?
Jeszcze raz zagrajmy. Tym razem o 10, ja już cię pokonam na luzie.
Mam ochotę na partyjkę.
Będę ostrożniejszy, bo jesteś już trochę wymagający. Ciekawe by było, jeśli to by było tak, że im wyżej do barona, tym coraz trudniejsi gracze. Jesteśmy już bardzo blisko, <laughs> to akurat by tak pasowało fajnie. Okej, deszcz wywalmy. Kogoś mało znaczącego bym teraz chciał wywalić. Dobra, ciebie. O masz, jeszcze mniej znaczącego dostałem. Czasami lepiej się powstrzymać. Okej. Dobra, zrobisz coś?
Dzięki. Tylko teraz będę mieć dylemat, bo w sumie to mogę sobie wskrzesić kolejnego komandora pasów, niebieskich pasów, albo ten. Albo pójść strategicznie i pójdziemy strategicznie. Weźmiemy sobie... Jak ty się nazywałaś w ogóle? Nie pamiętam, jak się nazywasz, wiesz? <laughs> Lipa. Jak się nazywasz? Dijkstra, okej. Pyk. Pyk. Gram pod drugą linię, bo możemy sobie ją skontrować nawzajem. I dam nawet jej róg jeszcze tej linii. Bo chcę mieć pewność, że on rzuci mi teraz tą mgłę. Rzuć mgłę, błagam. Dobrze. Ale nie, no nie będzie mógł jej już zagrać. Dobrze, dobrze, jest git. I możemy pasować. Nie ma już mgły. Więc jest git. My też co prawda nie mamy łuczników. Ale będzie dobrze. Okej, będzie źle. <laughs> Dostał dwie karty. Czym mi zagrasz? Zgaduję, że masz jakąś pogodę, pewnie jakiś deszcz ci się trafił. Ja mam wszystko pod pierwszą linię teraz, więc trochę lipa. No ale teraz i tak muszę grać fulla, bo nie mam innego wyjścia. Idziemy łeb w łeb na razie. Okej. No i chłop mnie ograł. Troszeczkę mnie ograł. Ale zobaczymy, co ma do powiedzenia, jeśli ja mu rzucę mgłę. Okej, chcesz mi jednym przebić, to ja też mogę dostawić tak sobie i co? Okej, masz więcej kart, to cię będzie ratować, ale zobaczymy, czy dasz radę. Musisz dwa punkty zdobyć. Żeby zremisować chociaż, także... Okej, raz i... O ty chamie! O ty chamie! Jak ograł ty! Ale...
Remis, zremisował. Kurna, gdyby nie miał tego szpiega jeszcze jednego. Ja cię walę. Dobra, ciężki jest, naprawdę ciężki. Wywalmy chłopa. I wywalmy Zigrina. Nie możemy tak grać pod jedną ten, ale zmusimy go, żeby użył mgły teraz. Mam nadzieję, że go zmusimy, szczerze mówiąc, bo nie mam pewności. Szóstka. I jeszcze weźmiemy czwórkę. I weźmiemy piątkę. Okej, zagrał mgłę. I weźmiemy znowu piątkę. Naprzód. To weźmiemy teraz trzecią linię. Okej, to weźmiemy jeszcze raz trzecią linię. Dobra. Masz ulewny deszcz raczej, bo zamarznięcia nie rzucisz swoim. Coś czuję. Dajmy tak. Okej. Bardzo chcesz wygrać. Patrz teraz. Mógłbym im w sumie dać, to wtedy musiałby wszystkich skontrować. Nie wiem, co robisz, ja pasuję. <laughs> Nie wiem, co to za taktyka, dostawianie piątki we mgłę. Okej, przegrałeś grę. Nie wiem, co to było, jakieś fory mi dał przez to, że zremisował, odbiło mu? Totalnie tutaj sobie zwarzywił już całą grę, no nie ma żadnych kart, wygrałem. Okej. Dziwne zakończenie tej naszej długiej potyczki. Ale chyba miałeś mnie dość, co? Jaką kartę mi dasz? Kuchta. To jest... Wygląda na czerwono, to chyba też potwory będą. Prawda? Kuchta, tak. Wiedźma jakaś. No dobra. Dobra, i teraz ty.
Czym mogę służyć?
Gierków Gwinta możesz mi służyć. Potwierdź.
Mam ochotę na partyjkę
No i trochę jeszcze brakuje tych potworów, bo on zagrał nimi, no. Ale za mało jednostek. No dobra, jedziemy. Deszcz. Okej, mam trochę, kurczę. No to ciebie. Okej.
Scoia'tael. Znajdź swojej talii trzaskający mróz. Okej. Na jedno wyjdzie tak naprawdę, więc zagrajmy już moim pikiem pełnym. Okej. Dobrze, czyli idziemy pod pierwszą linię. Będzie musiał sam siebie skontrować. Tylko ja nie mam dużo na pierwszą linię tak naprawdę. A, nienawidzę Scoia'tael za to przyzywanie. Okej. Lewny deszcz. Chociaż zremisuję, nie? Ale nie odda mi, no co za ham. Jak ty działasz? Zniszcz najsilniejszą jednostkę bliskiego starcia. Jeśli 10 bądź więcej wynosi, czyli teraz powinieneś zniszczyć, bo suma wynosi 24. No i świetnie. Przegrałeś ze mną, już nie masz szans. O, wiesz co ci jeszcze zrobię? Kompletnie nie masz ze mną szans już. No, spasował. Ja też spasuję. Ale cię zniszczyłem, no. Nie, sam się nie spodziewałem tego wybitnego ruchu z mojej strony. Dobra, cyk. Spasujesz? Nie, miałeś coś tam niby. Dobra, dowalę tak na wszelki, żeby nie było i... No i pas, okej, ja też pas, dziękuję. Proszę, jakaś fajna karta, chociaż łatwo z tobą było, o wiele łatwiej niż z tamtym. To jest chyba nie Redania, tylko jak się oni nazywali? Nilfgaard. Oj, nie tu. O, nie tu. Tu. Mylę się czy nie? Nie, no, o kurde, ty, co ja tutaj za rzeczy mam? Ja zaraz Nilfgaardem mogę zacząć grać w sumie. Już mało mi brakuje. Okej. Dobra. Poszukajmy baroniastego.
Kurwa!
Sorry, nie tu.
Tutaj jesteś? Tak, świetnie, pograjmy.
No słucham. Z czym?
Zagrajmy.
Grywasz może w gwinta?
Grywam. A co więcej, zazwyczaj wygrywam. Jeśli masz własną talię, to siadaj. Powiedzmy, że jeśli wygrasz, dostaniesz jeden z moich unikatów.
Na to liczę.
To grajmy.
O, nawet o hajs się nie zakładamy, okej. No to Królestwa Północy, no nie mam innej talii niestety. Bądź stety, on też ma Królestwo Północy, dobra. Wywalmy deszcz i w sumie mgłę też. Pójdźmy tak. Ma tą samą kartę co ja, więc... Okej. Dostawmy chłopa. Co za typ! Dostawmy jeszcze jednego chłopa i pasujmy. No, rzucę jeszcze mgłę chyba. Zmusza mnie do użycia większej ilości kart. Kurna, dobra, rzucę jeszcze to. Ale cham. Ale cham. No nie chcę używać. Dobra, zrobię tak. Ale chłop! Dwoma pogodami mnie ogra, nie? Ja cię. No nie ma co, muszę pasować. A mam te... Przegram z nim. Ale z nim przegram. Źle mi podropiło, że mam wszystkich na tę linię. Coś na pierwszą. No średnio. Ma trzech szpiegów. Nie dam rady na niego wygrać tak. Spasował, okej. Dobrze dla mnie tylko dlatego, że pozbyłem się części drugiej linii, więc może dostanę coś na pierwszą? Nie, manekina dostałem. Teraz jak już nie ma szpiegów, naprawdę? Teraz to już mogę naprawdę się... Mam nadzieję, że dostał jakiegoś szpiega. Tylko o tyle mogę marzyć, że dostał szpiega, bo nie opłaca mi się już używać manekina inaczej.
Dostawił tam. Sobie sam mgły raczej nie nałoży. Pyk. I ostatnia karta. O, dobra, przegrałem. A jemu też pali, okej, <laughs> dziwne. Dobra, wygrał. No ja pasuję. Kurna. Miał tych trzech szpiegów, a ja manekina dostałem na sam koniec. No lipa. Lipa, lipa.
Nie to, <laughs> żebyś był całkiem do dupy, ale musisz popracować nad...
<laughs> Dzięki.
No słucham.
Wiem, że jestem do dupy, ale i tak cię rozwalę, wiesz o tym? Zagrajmy.
To
Dawaj. To wywal, to wywal. Patrz, co ja ci teraz robię z życiem. Pa, dowalę ci jeszcze tutaj. O Boże, gościu. Patrz, patrz, co ja ci teraz jeszcze zrobię tu. Widzisz to, gościu? To są moi szpiedzy od teraz. Mam nadzieję, że teraz tą lekarkę dostałem, co wskrzesza karty w sensie, nie? Nie dostałem, szkoda. Tak to bym jeszcze mógł sobie gościa przywrócić. Dobra, i patrz, co ci teraz robię. Pyk. Pyk. I wygrałem. Okej, dzięki. <laughs> Ale dużo. Dajmy tak. Taki z ciebie kozak był, no to zobaczymy, jak sobie teraz pośpiewasz. Pójdę fulla w tę rundę. Okej. No i ja mam jeszcze 3. Jak ta pożoga w ogóle działa, co? Bo mnie to ciekawi niezwykle. Znowu zagrał pożogę. Wytyfy. Ale co? Niszczy najsilniejszą kartę lub karty na polu bitwy. Okej. Ej, nie, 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 nie. Chcę wyjść z tego po prostu. <laughs> Dobra, mam jeszcze jedną. Spoko. Miał dwie pożogi. Nie no, ale już mnie nie zrobi, myślę.
Wiesz, co ci powiem na to? W dupie z takim buffem. <laughs> Nie ma opcji. O, ale spryciarz się znalazł, ty. I co teraz? O, jak próbuję! Nie podoba mi się to. Jak mam rus, to jestem troszeczkę udupiony. Ale nie ma, bo by zagrał. Nie to chciałem. Pana niebieskich pasów. Oj, ktoś tu przegrał. A przed chwilą byłem taki do dupy. Idziemy fulla, olać to. No dobra, wygrałem. Dzięki. Dawaj unikat. Co to za unikat? Już zacieram rączki.
Wygrałeś. Słowo się rzekło. Bierz kartę. W Velen nie znajdziesz wielu godnych przeciwników. Jest szkutnik ze wsi Rudniki. No i stary jasnowidz, który mieszkał na wschodzie niedaleko wiatraka. Jest jeszcze jeden chłopak. Rozumu ma tyle, co stara kobyła, ale grać potrafi jak nikt. Nie wiem, czyś już na niego gotowy.
Okej. Gwint rozgrywki. Dijkstra naprawdę to jest twój unikat? Twój unikat to po prostu szpieg, który ma czwórkę. Boże. Szkoda. Dobra. Okej, moi drodzy, także to by było na tyle w tym odcinku.
No gdzie?
Trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć!
Ej,